Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami w kolejnym pięknym dniu. W zasadzie to nie jest to piękny dzień, bo jest bardzo szary i bardzo oh, przygnębiający i przybijający wręcz. A w związku z tym właśnie, że mamy taką dość ciężką aurę, że tak powiem, i jesteśmy na takim przeczekaniu do wiosny, przynajmniej ja tak mam, to pomyślałam sobie, że znów zrobię taki ala poradnikowy vlog, w którym po prostu podpowiem Wam, jakie są moje sposoby na takie przygnębiające dni, a zwłaszcza, że dwudziestego stycznia tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego, mamy tak zwany Blue Monday, czyli najbardziej przygnębiający dzień w roku. Więc może akurat użyjecie którejś z tych podpowiedzi, żeby <laughs> Wasz dzień po prostu był milszy. Flokusiu, <laughs> mikrofon nie. A tak w ogóle to dajcie znać, jak się czujecie w tym nowym roku. Czy czujecie taką właśnie chęć do działania, wiecie, nowy rok, jakieś tam postanowienia, intencje, jak kto woli to nazywać, czy bardziej już właśnie dotarliście do tego momentu, co ja, czyli do takiego na, na, na sinusoidzie, takiego, wiecie, spadku, spadku motywacji, spadku, yy, nawet nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest motywacja, ale bardziej taki, taka może wiara w siebie. No tak jakoś, tak jakoś mi, kurczę, podupadły morale, ale jestem tu i chcę dalej tworzyć, także zapraszam Was do pierwszej rzeczy, którą dzisiaj zrobimy, czyli śniadanko. A do śniadania zainspirowała mnie dzisiaj babeczka, która w internecie nazywa się How Sweet Eats. Podlinkuję ją Wam w opisie. Ja ogólnie subskrybuję taki newsletter u niej i powiem Wam, że naprawdę przykuła moją uwagę jedna rzecz, a mianowicie pieczona leśna owsianka. Czy to nie brzmi fantastycznie? Już Wam mówię, co tutaj wchodzi w skład. Płatki owsiane, cynamon, proszek do pieczenia, sól, jajka, jogurt, mleko, syrop klonowy, owocki yy, i opcjonalnie wanilia lub ekstrakt migdałowy. Ja niestety ich nie mam, ale myślę, że tak czy inaczej to będzie pyszne, ale co najważniejsze i myślę, że to jest po prostu gwóźdź tego programu, czyli kruszonka. To będzie pieczona owsianka z kruszonką. Zapraszam Was do wspólnego śniadanka. Ale zanim zabierzemy się za to śniadanko, to wiecie co, jednak weźmiemy Flokusia na spacerek, bo Flokusia już zjadł śniadanko i by chciał się bawić. <laughs> Ale musimy najpierw pójść na dworek, nie? No to chodź, idziemy.
Chodź, idziemy. Ubieraj się. Ja ubieram buty, a ty ubieraj smycz i obrożę, dobra? I idziemy na dwór. A przy okazji jeszcze w ogóle chciałam się Was zapytać, czy Wy lubicie takie poradnikowe właśnie vlogi? Bo mam wrażenie, że mm, trochę ich teraz jest więcej u mnie, a tak naprawdę nie wiem, czy lubicie korzystać w ogóle z takich porad. Staram się, żeby były uniwersalne, ale wiadomo, każdy ma subiektywne spojrzenie na świat, więc to, co mi się wydaje dla mnie najlepsze, to może niekoniecznie być dla Was. No, ale dajcie znać. Natomiast mam nadzieję, że mimo wszystko coś dobrego z tych vlogów możecie dla siebie wyciągnąć. Floki, koniec spaceru? No dobra. No to chodź. <laughs> Powiem Wam, że jest szaro, mgliście, ale kurczę, te ptaszki jakby ala wiosenne słychać. Ale jest nieprzyjemnie, tak chłodno. Taki vibe trochę zmierzchu, Twilight. Zimno, wilgotno, ale przynajmniej nie wieje. Dobra, jesteśmy już w domu, piesek szczęśliwy, już ma piłeczki. Wiecie co, jeszcze wracając do tej, do tego tematu tych moich poradników i tipów, to pamiętajcie, że to też działa na zasadzie takiej wymiany, w sensie ja też chętnie przeczytam, jakie są wasze tipy na różne tematy, więc to nie jest tak, że moja prawda jest najprawdziwsza. Ja jestem otwarta na, na inne osoby i na inne oczywiście jakieś porady, więc y, jeśli macie ochotę się wypowiedzieć w jakimś temacie, to proszę bardzo w komentarzach. Scena jest wasza. A tymczasem wróćmy do pieczonej leśnej owsianki. I tu chciałam uprzedzić, że nie mam misek szklanych, bo mi się pokończyły i po prostu będzie mało instagramowo. Taka jest rzeczywistość. Mam oprócz tego plastikowe miski, których też kiedyś może się ich pozbędę. Natomiast na tą chwilę to co robimy, to to, że dodajemy suche składniki do jednej miski i mokre składniki do drugiej miski. Więc bierzmy się do roboty. Dobra, pierwsze co, to włączyłam piekarnik i na sto siedemdziesiąt pięć stopni yy, już go chcę nagrzewać. Flokusiu, ostrożnie. No, już go będę nagrzewać i zabieram się za te składniki. Ja tu sobie zapisałam, bo to z, z amerykańskiej strony, więc te miary też były amerykańskie, że tak powiem. Więc tam było napisane one cup of y, fruits, więc y, mam tutaj akurat taką miarkę.
W ogóle już zapalam światło, zapomniałam, że jest tak ciemno. W ogóle te, te, te owocki, co teraz wsypuję, to jest taka mieszanka z Lidla bodajże? Tak, z Lidla. E, owoce jagodowe z wiśniami. Tych owoców jest mniej więcej sto pięćdziesiąt gram. Forma miała być jedenaście na szesnaście, ale wiecie co, szczerze mówiąc, nie mam takiej formy. Ta będzie trochę za duża, ale już trudno. Wyłożę ją papierem i tak sobie poradzimy. Najwyżej ta, ta owsianka po prostu będzie bardziej płaska. No dobra, a teraz pomyślałam, że po prostu gdzieś tu albo tu rozpiszę Wam składniki i ja po prostu zacznę już je wsypywać tutaj i mm, tu będą suche, a tu będą mokre i zaraz będziemy je łączyć. Wiecie co? Kurczę, olśniło mnie. Szkoda, że dopiero teraz. Ale w przepisie właśnie było osiemdziesiąt gram syropu klonowego bądź miodu lub innego płynnego słodzidła. Natomiast ja zapomniałam, że mam przecież ten swój syrop pumpkin spice, a w suchych składnikach z kolei jest cynamon, więc doleję tutaj jeszcze taką, takiego chlusta tego syropu po prostu w ramach tego cynamonu, bo wydaje mi się, że to będzie fajny dodatek jednak. Teraz tak, suchych składników nie jest za wiele. Także mamy płatki owsiane, mamy łyżeczkę proszku do pieczenia i łyżeczkę soli. No i słuchajcie, ja od siebie tutaj dodam jeszcze siemię lniane, bo mam go bardzo dużo i chciałam po prostu zacząć to zużywać w końcu. Więc tak myślę, że dam z pięć łyżeczek. To jest około dwudziestu pięciu gramów. Więc teraz wrzucamy suche do mokrych składników. No jest to bardzo takie lejące, ale myślę, że to się zetnie pod wpływem temperatury. No i jeszcze to siemię lniane, myślę, że też tutaj pomoże co nieco. No dobra, to teraz przyszedł czas na kruszonkę. trzydzieści pięć gramów masła, trzydzieści pięć gramów mąki migdałowej i tyle samo słodzika. Dobra, jak dla mnie to ta kruszonka już powiedzmy, że ma sens. Trochę się lepi, ale już nie będę niczego dosypywała, więc teraz ją po prostu wysypię tutaj. Powiem Wam, że to wygląda przepięknie. I teraz będę wstawiała, bo widzę, że już się piekarnik nagrzał, będę wstawiała ją na trzydzieści pięć do czterdziestu minut.
Ojejku, dobra. Yy, nasza owsianka już się piecze. Piesek tu ma rozkminę, którą piłę najpierw yy, dorwać. No a ja Wam chciałam jeszcze się zwierzyć z jednej rzeczy, a mianowicie to jest moja pierwsza w życiu pieczona owsianka. Nie wiem, jak to się stało, ale no robię to po raz pierwszy i mam nadzieję, że wyjdzie pysznie. Dam Wam znać zaraz. Znaczy dla Was zaraz, dla mnie za czterdzieści minut. Ojejku, jak mam taki właśnie szary dzień, ale nie tylko dosłownie taki za oknem, tylko po prostu taki szary dzień, że tak powiem, w głowie, jakkolwiek to brzmi, to lubię też sobie zrobić tak zwane przytulne picie. <laughs> To na przykład może być herbatka. I tutaj Wam pokażę właśnie herbatkę, którą zrobiłam sobie wczoraj, była przepyszna i dzisiaj to myślę powtórzę. Wrzuciłam parę goździków do dzbanuszka, wrzuciłam kawałeczek gwiazdki anyżowej. Rzadko to robię, ale ona ma coś takiego w sobie specyficznego, rozgrzewającego i nie ukrywam, że musiałam do niej po prostu dojrzeć. Oprócz tego jakiś taki susz owocowy miałam, jakiś tam ananas, jabłuszko, taki kupny, ale bardzo dobry. I właśnie te, te suszone owoce zalałam gorącą wodą i do tego dolałam jeszcze syropu. Ja akurat miałam syrop z rokitnika i taką wspaniałą herbatkę. W ogóle jaka ona była przepiękna. Ona była przepiękna, po prostu takie miała pływające drobinki przesłodkiej pyszności w sobie. Taki napój to jest coś takiego, co sprawia, że czuję się o wiele lepiej. No a druga rzecz, no to też na przykład kakałko. Kto jeszcze nie próbował kakałka, do którego się wsypuje chociaż szczypty soli, to żałujcie, kochani. Musicie poznać ten świat. Mam nadzieję, że się odważycie, ci, co się cykają jeszcze. Spróbujcie dodać szczyptę soli do swojego kubeczka. Uwierzcie mi, że ta szczypta nie przeważy słodyczy z miodu, ona tylko ją podkręci. Także drugi właśnie taki tip na Blue Monday albo każdy inny przygniatający Was dzień, to jest coś dobrego i ciepłego do picia. Następna rzecz, kochani, to jeśli macie kapciuszki, o których zapomnieliście. Kapciuszki, które są mięciutkie i cieplutkie, to, to jest game changer. Ja odnalazłam w szufladzie u siebie kapcie, o których całkiem zapomniałam. Do tego jak dorzucicie szlafrok, oh my god, po prostu zestaw idealny. Także wygląda to mega sexy, wiadomo. <laughs> No i do tego właśnie takie kapciuszki. No czy one nie są przesłodkie?
A są tak po prostu przyjemne i do tego, jak macie szlafrok, to koniecznie z kapturem, ludzie. Kaptur zmienia wszystko. Takie opakowanie yy, i do tego jeszcze kolejna rzecz, czyli termofor. No więc ja mam taki termofor, on jest taki oldschoolowy, gumowy, do którego właśnie wlewam gorącą, ale nie wrzącą wodę. I po prostu on ma takie ubranko i stosuję go wtedy, kiedy sobie leżę na kanapie, albo na przykład lubię przed pójściem spać wrzucić sobie taki termofor pod kołdrę, tam gdzie są stopy, i zrobię, zrobić to na przykład tak, nie wiem, jak idziecie, już wiecie, że się zbieracie do spania, zrobić sobie właśnie taki, zalać ten termofor wodą, wrzucić pod kołdrę i pójść na przykład tam jeszcze się oporządzić, nie wiem, czy pielęgnacja twarzy, czy mycie zębów, i w tym czasie nasz termofor zrobi robotę, zagrzeje nam po prostu miejsce na stópki. Ale jeżeli po prostu potrzebujecie w ciągu dnia takiego ciepełka i ogrzania i miękkości, no to te trzy rzeczy, kapciuszki, szlafrok i termofor, to jest złote trio dla mnie. A jeśli chodzi o takie dekoracyjne rzeczy, nazwijmy to, no to na przykład bardzo lubię sobie zrobić taki, taką miłą atmosferę poprzez zapalenie świeczek w kilku miejscach w mieszkaniu. Mam też takie świeczki na pilota, światełka przeróżne, które są choinkowymi światełkami, ale tak naprawdę kogo to obchodzi? Ja lubię, jak jest właśnie takie przygaszone światło, nie znoszę tego górnego sufitowego. Uważam, że polskie prawo powinno zabraniać takiego światła, chyba że jest się w jakichś instytucjach państwowych i użytku publicznego, to owszem, może być takie światło, ale w domach i ogólnie w takiej, wiecie, architekturze mieszkalnej powinno to być surowo zabronione i surowo karalne. No, także wszelkiego rodzaju świeczuszki to jest coś, co jakby też, też takie właśnie daje ciepło, ale takie dla oczu. O, dobra. I co mamy dalej? Mamy tutaj ciepło, mięciutko, jest delikatne oświetlenie. No i co dalej? Jeszcze mam takie dwie rzeczy, o których chciałam pomówić i Wam powiedzieć. To jest czytanie książek. Książki, książki są wspaniałe, jeśli chodzi... Nie wiem, czy słyszycie pieska, jak pije. Trudno. Książki są wspaniałe dla mnie, jeśli chodzi o właśnie takie umoszczenie się i po prostu takie miłe spędzenie czasu. I tak, skończyłam Zieloną Gwiazdkę, o której mówiłam wcześniej w poprzednich filmach. Jest to książka dla mnie taka trzy na pięć. Chyba dlatego przede wszystkim, że jest papierowa, <laughs> a ja dawno nie czytałam papierowych książek. E, bardzo szybko mi się ją czytało, faktycznie. Jak na mnie, bardzo szybko.
Końcówka myślę, że miała potencjał do większej dramy i do ciekawszego zakończenia, ale myślę, że no i tak, dość ciekawa historia. Takiej historii jeszcze nigdy nie czytałam. A wczoraj zaczęłam czytać Zapomniane niedziele Valérie Perrin i powiem Wam, że wiecie, co wczoraj odkryłam? To może być głupie, nie? Ale wczoraj jak sobie leżałam i odpoczywałam właśnie, czytałam sobie tą książkę, już kończyłam ją i położyłam sobie telefon, bo czytałam ją na leżąco, położyłam sobie telefon tutaj tak na mostku i włączyłam sobie e, takie utwory grane na pianinie i na fortepianie. I powiem Wam, że to jest całkiem inne doświadczenie niż jak ma się słuchawki w uszach. Ja nie wiem, od czego to zależy, ale po prostu czułam się wspaniale słuchając takiej pięknej muzyki, bez słów, czyli bez rozpraszaczy. Do tego czytanie książki, no to było niesamowite. Także słuchajcie, w takie dni, kiedy potrzebujecie podreperować swoją energię, polecam Wam bardzo właśnie czytanie książek w, akopa- w akopa? W akompaniamencie <laughs> pianina bądź fortepianu. Piękne, piękne utwory, naprawdę ja jak słucham takiej muzyki, to po prostu mam ciary na ciele, więc coś w tym jest, ta wibracja czy ta częstotliwość, coś w tym jest po prostu. I z takich rzeczy jeszcze, nazwijmy to analogowych, to ja bardzo lubię i w ogóle powróciłam do sudoku. Proszę mnie nie oceniać, to jest bardzo stare sudoku, ale ono jest y, takim moim wakacyjnym sudoku, do którego po prostu teraz wróciłam i nie rozwiązuję już go tylko kiedy jestem na wakacjach, ale właśnie wieczorami. Także sudoku i krzyżówki, także w stylu bab- babciowym, że tak powiem, ale to mi daje największą taką ulgę i frajdę, kiedy jestem przebodźcowana ekranami i mimo że ciągnie jednak mózg do tej, wiecie, do tego łatwego dostępu do zastrzyku dopaminy w postaci właśnie scrollowania, ale tak jak mówiłam Wam w moich planach na ten rok, więcej czytania, mniej scrollowania. Na razie trzymam się tego, myślę, że idzie mi dobrze. Oczywiście wszystko z głową. To są właśnie te, te takie analogowe rzeczy, które przynoszą mi, przynoszą mi fajną taką ulgę i, i radość i też właśnie takie poczucie, poczucie zadbania o siebie i yy, zakokonienia się po prostu. Także jestem w swoim kokoniku, mam książkę, mam ciepełko, mam szlafrok, mam muzykę i nie ma mnie. Słuchajcie, a na koniec dnia, kiedy potrzebujecie również zadbać o swoje ciałko, no to ja bardzo Wam polecam Coś, o czym mi przypomniała moja przyjaciółka. W zasadzie przypomniała mi o dwóch rzeczach. Pierwsza z nich mam tutaj w rękach. To maseczka. Maseczka na twarz. Ja mam tutaj takie i w wersji w płachcie, i tutaj mam taką wersję, taką tradycyjną nazwijmy to, którą rozsmarowujesz na twarzy. Przypomniałam sobie właśnie, zacznijmy od twarzy, a skończymy na całym ciele. Przypomniała mi właśnie o tym moja przyjaciółka, że te maski to też jest właśnie taki rodzaj rozpieszczenia siebie, bo myślę, że w tych gorszych dniach właśnie chodzi o to, żeby się, żeby siebie trochę porozpieszczać. W taki niedestrukcyjny sposób, czyli nie właśnie poprzez scrollowanie yy, kompulsywne czy objadanie się słodkimi rzeczami albo przekąskami innymi, tylko właśnie w taki sposób, żeby zadbać o siebie. I powiem Wam, że przypomniałam sobie o projekcie Denko. Projekt Denko z zeszłego roku, który podłapałam od jednej z moich besties. Chodzi o to, że nie kupujesz nowej rzeczy, tylko po prostu zużywasz te, co masz. To po pierwsze, czyli jakby minimalizujesz wydatki, maksymalizujesz zużycie tego, co masz w domu, plus, i właśnie to jest to, do czego ja tutaj zmierzam, używasz rzeczy, których sobie żałujesz. Ja część z tych rzeczy zaraz będzie rok, jak je mam, na przykład ta maseczka. Także chciałam wrócić do projektu Denko, żeby po prostu użyć te rzeczy, które sobie, których sobie nadal czasami żałuję i po prostu wpadam w ten stary schemat właśnie czekania na specjalną okazję. Czego nie powinniśmy według mnie robić, ponieważ każdy dzień, każdy dzień jest specjalną okazją. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ja tak uważam. A przynajmniej przypominam sobie o tym, bo też mam takie dni, kiedy wcale tak nie uważam. Ale fajnie jest właśnie myśleć, że każdy dzień jest jak twoje urodziny. Każdy dzień jest specjalnym dniem, który może przynieść bardzo dużo dobrego. Albo może po prostu być zwykłym dniem, ale pełnym takim, takiego komfortu i rzeczy, za które możemy być wdzięczni. Ale powiedziałam, wieszcz Klaudia. <laughs> Nie no, śmieję się, ale powiem Wam, że jak nagrywam, to czasami mi takie mądre myśli przychodzą do głowy. Myślę sobie, kurczę, muszę normalnie to zacząć zapisywać sama dla siebie, żebym pamiętała. No a teraz zabiorę Was, ponieważ pokażę Wam przepis na jakże prosty peeling do ciała, który jest złożony z składników, które znajdziecie na pewno u siebie w domu. I naprawdę to jest takie rozpieszczenie dla ciała, że ja po takim spa domowym, ja po prostu pakuję się od razu do łóżeczka. Przepis na taki peeling do ciała jest bardzo prosty. Jeżeli macie kawę ziarnistą w domu i po zrobieniu sobie właśnie porannej kawki zostaną Wam fusy, to nie wyrzucajcie. Ja teraz właśnie przerzucę tutaj ze swojego ekspresu trochę fusów z kawy. To jest pierwszy składnik. Muszę jednak zapalić to sztuczne światło, bo jest kiepsko naprawdę dzisiaj. No to słuchajcie, daję takie Dwie, trzy łyżeczki, zależy ile tak naprawdę chcecie tego, tego peelingu sobie zrobić. Ja dam takie trzy kopiaste łyżeczki. Drugi składnik to oliwa z oliwek. I tutaj dajemy taki chluścik. No i słuchajcie, na upartego tak naprawdę taki peeling już jest gotowy. Jeżeli on jest za gęsty, możecie dodać odrobinę wody tutaj. Natomiast jeżeli chcecie go podnieść o stopień wyżej, że tak powiem, w poczuciu luksusu, to możecie tutaj skropić parę kropel ulubionego olejku eterycznego. Ja mam taki lawendowy, to jest ten sam, który dodawałam do świeczuszki, do kominka tego na świeczkę, więc dodam tutaj sobie dosłownie takie trzy kropelki i po prostu wymieszam. I ja ten peeling sobie zostawię na wieczór. I powiem Wam, że naprawdę on wystarcza na całe ciałko, na pośladki, na ramiona, na całe uda, łydki. Ja w okresie zimowym mam bardzo suche łydki i powiem Wam, że to jest niesamowite, jeśli chodzi właśnie o pomoc, jeśli chodzi o taką dolegliwość, nazwijmy to. No więc y, tak to wygląda, taka paćka kawowa. A tymczasem widzę, że nasza owsianka już tutaj się ładnie zarumieniła, więc ją wyciągnę. O jacie, pachnie jak ciasto, wygląda jak ciasto, a jest to tak naprawdę śniadanko. W sumie można by było jeszcze do tej, do tej owsianki dodać białka w proszku, ale ja akurat nie mam żadnego dobrego, więc no tak to wygląda. Piękna jest, naprawdę piękna. No dobrze, kochani i kochane, myślę, że to już będzie wszystko, jeśli chodzi o ten Blue Monday cały i inne tego pokroju dni. Tak sobie myślę, że jeszcze ostatnia rzecz, którą też przypomnę i sobie, czyli chodzi o to, chodzi o to, żeby nie narzucać na siebie presji. Tak jak nie macie idealnie posprzątanej chaty, to żeby po prostu to zostawić. I ja na przykład mam tak dzisiaj. Pewnie mogliście zauważyć, tu patelnia, tu coś tam, albo właśnie nie zauważyliście nawet, tylko ja o tym wiem. W każdym razie zaraz jak ta owsianka sobie ostygnie, to ja ją sobie ukroję, zjem sobie do kawki, bo nie ukrywam, że moje śniadanko było na wytrawnie, bo jednak ja wolę słone śniadania, a, a takie właśnie słodkie, no to w ramach, że tak powiem, deserku do kawy. Ale ten, no dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Ciekawa jestem, jakie wy macie <laughs> słodziaczek. Ciekawa jestem, jakie wy macie swoje sposoby na takie gorsze dni. Także dziękuję Wam za oglądanie. Dacie radę przetrwać przez ten dzień, przez ten Blue Monday i każdy inny taki w tym stylu dzień, jestem tego pewna. Trzymajcie się, kochani i kochane, i do następnego razu.